Sieradzkie Centrum Kultury zaprasza na seans seniora z filmem Cudowne życie. Cykl Seans Seniora to seanse dedykowane starszej publiczności, która ceni sobie dobre kino skłaniające do refleksji i rozmów. Celem jest również umożliwienie seniorom aktywnego uczestnictwa w kulturze i spędzenia wolnego czasu w ciekawy sposób. Kolejna propozycja do spędzenia czasu na półleżąco. Kino na leżakach. dwudziestego trzeciego lipca o godzinie dwudziestej drugiej. Rynek w Sieradzu. Wstęp bezpłatny. Retro Dancing. dwudziestego piątego lipca grupa D J Retro zagra polskie i światowe przeboje z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Zabawa do późnej nocy. Wstęp wolny. Kino. Co jest grane? Superman. Film akcji. Basia. Mam swój świat. Polski film animowany. I dwie premiery filmowe. Smerfy, wielki film, film animowany produkcji amerykańskiej. Cudowne życie, komediodramat.
Niektórzy z Was mieli już okazję zobaczyć ten film na pokazach przedpremierowych, a teraz zapraszamy na premierę filmu Smerfy, wielki film, który w naszym kinie od osiemnastego lipca, ale szczególnie zapraszamy Was w niedzielę, dwudziestego lipca, ponieważ razem ze Smart Kids Space przygotowaliśmy dla Was dodatkowe atrakcje. Będzie czekał na Was wielki dmuchaniec, strefa chilloutowa z leżakami, wata cukrowa, pewien specjalny gość, no a także możecie nadal sobie robić zdjęcia na smerfnej ściance. Zapraszamy dwudziestego lipca w niedzielę w godzinach od dwunastej do piętnastej. Zapraszamy również na piękny i wzruszający film Cudowne życie, który możemy opisać jako taki list miłosny do wszystkich matek. No i oczywiście pokazuje, że dla matek nie ma rzeczy niemożliwych. To jest film oparty na autobiografii Rolanda Pereza, w którego życiu wydarzył się cud właśnie za sprawą wiary jego matki i determinacji. Więc czeka Was na pewno dużo wzruszeń przy okazji tej, tego filmu. No a starszych widzów zapraszamy właśnie na ten film również w ramach cyklu Seans Seniora.